Hej, łobuzy!
Chłopaki zaraz zaczynają. Jak tam bracia?
Super, my tu się cieszymy, jeszcze nic nie nagraliśmy, a już tyle wygadamy.
Czy, czy niższy to znaczy młodszy?
E, właśnie nie wiem, który jest z was starszym bratem, a który młodszym.
Nie widać, zobacz, nie widać, tak samo wyglądamy.
No, naprawdę.
Jest różnica wieku rok.
I parę kilo.
Nie.
Po prostu się inaczej rozkłada. Mogę? Zabieram im jedną i uciekam stąd.
A możesz wyjść już stąd, czy nie? No jasne. Super. Dzięki.
Paweł cię stresuje, bo Paweł jest, bo Paweł jest profesjonalistą, a ty tutaj...
Jestem zmęczony już, to jest strasznie gorąco. A ja nie jestem?
A ty, a ty cias nie lubisz robić.
On jest. Ty nie wierzysz w niego, ty nawet nie, nie wiesz, jaki skarb masz w domu.
Słyszysz, słyszysz to?
Wiem, wiem.
Słyszysz to? Gotowe zdanie sprzątać, robię wszystko.
I jeszcze maluje ściany i przybija gwoździe, no. Wszystko robi.
Jeszcze na to wszystko zarabia.
To, to najlepsze, że...
Też prawda.
Ale co?
To ciasto.
Zdjęcie, zdjęcie, zdjęcie.
Okej, możemy?
To co, złapało kolory zdjęcie? To słuchajcie.
Płaczek znowu przyszło. Tu znowu zamówiłem Semilaka.
Ja otwieram moje zamówienie z Semilaka. Pokażę wam w domu kolory dokładnie. Dzisiaj byłam na pazurkach w ogóle u Ani i u nóg i w ogóle jestem bardzo zadowolona. Także pokażę wam w domu.
A co to jest? Takie duże.
A to dostałam, nie wiem. Otwieramy?
Otwieramy. W zasadzie taki tort czekoladowy.
No weź tak nie bujaj tym.
A tu śmieci wrzucaj.
Wszystko tu.
Co tu, Peter, dostałeś na Dzień Dziecka? Jak to się nazywa?
Pięć sekund.
Co, podać ci się prezent?
Mhm.
A co to masz jeszcze w tym? Bo jeszcze nie zobaczyłeś wszystkiego. Zobaczcie, jak sobie cofają przez środek ulicy. Bardzo mądrze, bardzo mądrze. Pozdrawiamy. Przyszło do Dariusza.
I one się nazywają
Uwaga, uwaga, co to jest?
Sweat Heart Reset.
Mhm.
Mm, fajnie pachnie. Oceń.
Ja tobie wybierałam podczas... A ja nic nie czuję, Darek.
Nie czujesz nic?
Nie. Ja, ja tobie wybierałam podczas warsztatów z panią z Jo Malone.
Ja czuję od razu.
Tak, to są te męskie.
Widać coś? Ostro, nie ostro, ostro. Jest, balonik! Byłaś! Kamera jakoś krzywo stoi. Jakoś coś ze statywem się popsuło.
Cześć.
Cześć.
Co tam?
Gorąco mi. Ja teraz w każdym vlogu będę mówiła, że mi gorąco.
Tu jest chłodno, nie jest tak źle jeszcze.
No, ale ogólnie mi jest, wiesz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Przyniosłam kartę rabatową.
Dziękujemy, pani kelnerko.
<laughs> Proszę bardzo.
Dzięki.
Pokaż tatuaż.
Słuchajcie, zobaczcie, jaka jest w ogóle różnica.
Ale wybleknie jeden, nie?
Ten jest świeży, ten już ma rok. Równo po roku zrobiłam drugi i tak mniej więcej po roku czasu wyblekł.
No ale jest okej.
No nie, ten też wybleknie, także jakoś to będzie wyglądało.
Nie jest źle. Fajnie wygląda.
Dzięki.
Dariusz nie ma jeszcze tatuaża, ale muszę sobie zrobić.
Tak?
Może jak się dzidzia urodzi, coś sobie zrobię.
Jest w planach?
O,
Napisem dzidzia?
Dzidzia.
dzidzia.
I, tak, i takie, i ten...
<laughs>
Tatuś roku. <laughs> Ja myślę, że jeden pewnie spoczy, bo tam, tam, tu jest chyba bardziej ciepło.
I jak zwykle Dariusz mięso, a Karolina rybkę je.
Mhm.
No, no, no.
Jest siotr.
No dobra. Mhm.
A ty, Andziek, nic nie jesz?
Pyszne.
Nie, ja byłam dzisiaj z Olfaktorią na obiadku w Elefancie, więc y, jestem bardzo najedzona.
O! Dorota, pozdrawiamy. <laughs> Robił bałagan w naszym bagażniku. No, no, no. Pokażemy wam w domu, co dzisiaj znaleźliśmy fajnego. I nasz nowy nabytek. Jeszcze nagrywamy starą kamerą, ale pewnie nowe vlogi. Już kolejny vlog będzie nagrany nową kamerą. Sony to jest, ale opowiemy wam, czy dobra, czy niedobra. Okej, lecimy. Opowiem wam, że jesteśmy teraz w, w, w koszykach. Zobaczcie, jakie autka tutaj kolorowe. Jakie fury stoją. Zobaczcie, same instagramowe. Moi drodzy, ostatnio w werandzie nie mogliśmy zjeść śniadania, więc dzisiaj przyszliśmy zjeść kolację.
O, herbata w ogóle fajna.
Taka piękna pogoda, niestety na zewnątrz nie ma stolika. Ale to nie szkodzi, nie?
No, ja muszę się napić, kochanie.
Bez alkoholu.
No ja nie chcę alkoholu, ja chcę herbatę mrożoną.
Bo Andziek wypiłeś cały dzbanek herbaty. Jak ci się pić chce?
Strasznie mi się chce pić.
Strasznie gorąco, nie?
Ja to dzisiaj mam taki dzień, po prostu jest mi tak gorąco.
Zarzekamy. Zawsze... Ej, kurde, ten... Cały czas pachnie mi ten Savage z Diora.
No, ładnie pachnie na tobie.
Ten zapach.
Tak mi doszło.
Dorota vlogerka. Dorota nagrywa filmy.
Tak, jest ujęcie do vloga.
<laughs>
Kochani, pokazuję wam zdobycze z naszego dnia.
Największe. To na później, na razie.
Największe. Ale pokaż to, ja chciałam to najpierw pokazać.
Tak? Moi drodzy, to jest nowa kamera, którą będziemy nagrywali yy, vlogaski.
Tak.
No i nóżki tu widać.
<laughs>
I to jest niby najlepsza kamera do vlogowania na rynku. A co to jest? To jest Sony R X sto pięć.
Staramy się podlinkować Wam tą kamerę na dole. Będziemy ją oczywiście testować w następnych vlogach i pokażemy Wam różnicę w jakości. Co jest fajne, że bardzo, bardzo szybko łapie ostrość, tak jak widzieliśmy na testach.
I właśnie z tym mieliśmy problem z tą kamerą właśnie, że
Tak, z tą, że ciężko jest złapać właśnie ostrość, bo cały czas nam coś przeszkadza. Teraz, kochani, filtry z Duki. Udało nam się dorwać ostatnie sztuki. Podobno mają jeszcze wrócić.
trzy znaleźliśmy.
One są w ogóle mega tanie, bo są po piętnaście złotych, ale e, Darek wyrzucił tam <laughs> poprzedni.
No bo mi śmierdział.
<laughs> Bo stwierdził, że nie ten. Pan powiedział w sklepie, że niby można je czyścić. Nie mam pojęcia. To jest taki filtr węglowy. Przesyłka od mojej siostry z Hard Rock Cafe z Edynburga. O, dostałam oczywiście jeszcze od siostry kosmetyki, które Wam pokażę w osobnym teście na żywo. Kosmetyki dla mnie z kolekcji Graveyard Girl. A dla Gigi dostaliśmy taki oto śliniak z Edynburga. Koszulkę, moja pierwsza hard rockowa koszulka <laughs> Edynburg. Trochę duża, ale mam nadzieję, że urośnie.
Zobacz to. Zobacz to.
To jest, słuchajcie, najlepsze.
Ja.
Czy to nie jest czad? Naps, hacks and rock and roll. To wygląda jak taka jeansowa, jeansowa kurtka. Super to wygląda. No jestem zakochana po prostu.
Malutki i malutki orzeszek.
Little Peanut, mały orzeszek. Dalej chciałabym Wam pokazać coś pięknego, co dostaliśmy od Nietuzinkowo. I podlinkujemy Wam Nietuzinkowo na dole, ponieważ e, dziewczyna wykonuje naprawdę przepiękną pracę, e, śliczne rzeczy dla bobasów. I tutaj dostaliśmy pierwszy kocyk naszej małej łobuziary. Zobaczcie, z jednej strony jest ten, to się nazywa chyba Minko.
A co jest napisane, tak?
No zobacz.
Ojo, ale fajnie.
Nie widziałeś?
No.
Więc tutaj jest, widzicie, Minko chyba to się nazywa? Poprawcie mnie, jeżeli się mylę, bo może jakoś inaczej się nazywa ten materiał. E, tu pięknie wyhaftowane. Tu mamy jeszcze taką płaską poduszkę, wiecie, można to gdzieś podłożyć. E, I co jest fajne, przy wszystkich tych e, rzeczach są takie elementy, takie metki, za które dziecko może sobie łapać. Poduszka jest piękna, to jest łapacz snów, żeby dziecku się śniły same dobre sny. E, taka dla mnie bardziej dekoracyjna, ale zobaczcie, z tej strony mięciuteńka. Dariusz, zrób haul. Był Forever twenty-one.
U mnie jestem. Taką fajną koszulkę kupiłem i ma takie szelki. Nie wiem, czy ci się to podoba, Karo? Są takie śmieszne.
Nie wiem, musisz to założyć, czy to jest fajne, nie mam pojęcia.
To jest fajne. Pewnie we vlogów jak, jak zobaczycie.
Kurczę, sam byś mógł coś takiego zrobić, nie?
Tak, właśnie biała koszulka.
I doszyć sobie takie szelki.
No, doszyć szelki nie była bardzo droga. A drugie to teraz no, nowość na rynku, czyli spodnie z dziurami. Takie dłuższe, nie lubię takich króciutkich spodenk, spodenek.
Nowość, nie nowość, co?
Lubię, jak jest coś długiego.
Ja to... Najpierw Sephora, Marc Jacobs. Kupiłam dwie rzeczy, muszę upolować jeszcze dwie, które mi się podobają. Kupiłam sobie um, mgiełkę utrwalającą, która pachnie kokosem. Jezu, jak ja tego użyłam w sklepie, ja mówię do Darka, przecież to pachnie jak kokos, a ja kocham kokos.
No. W ogóle jaka, jaka super butelka jest.
No, butelka jest fajna.
Zobaczcie, jaka fajna.
I w środku mamy właśnie mgiełkę. Psikam ją na twarz, żeby utrwalić makijaż. Dzisiaj będę testować, zresztą nagram wam na pewno też na żywo. A druga rzecz to przepiękny rozświetlacz, jak widzicie, taki opalizujący. Um, widzicie kolor szampana. Taki szampana, ale, ale idealny złoty. Ten.
Jest nowość, moi drodzy, bo zazwyczaj pewnie macie wszystkie w swoich szklanych butelkach. Jak nie macie, to muszę wam pozazdrościć.
Bo to, moi drodzy, jest Dior Savage
Dzikus.
i ten, yy, ten jest w sprayu i butelka jest metalowa. I jak się psikamy nim, to musimy się nim psiknąć raz, bo jest bardzo intensywny zapach.
Mhm, jak dezodorant.
No i po prostu raz po prostu wystarczy, nie tak jak...
Ale czuję, że ten zapach jest bardzo ładny.
No właśnie.
Taki męski bardzo.
Bo ja zazwyczaj robię tak jak Szusz, że psikam się czterdzieści razy <laughs> i uważam, że jeszcze jest za mało.
Pani pokażę wam, co było w tej ogromnej paczce z Too Faced. W tej przesyłce ja już widziałam na zagranicznym YouTubie, na Instagramie i mi się strasznie podobało. Zobaczcie. Uwielbiam bronzery z Too Faced i właśnie tutaj są, jest pełna kolekcja, serduszko, Sweetheart Bronzer. Ja najczęściej używam mm, Chocolate Soleil, jakbyście się pytali, albo Milk Chocolate Soleil, tych dwóch. Ale są różne, jest też dark do ciemniejszej skóry albo do ciemniejszego konturowania, Snow Bunny, e, Sun Bunny i jest Pink Leopard, który, co wam pokażę, który ma centki. I tu jest spis wszystkich produktów. Hello Gorgeous. O, jedną ręką ciężko. Ok. I zobaczcie, co było pod spodem, bo to jest najfajniejsze. A pod spodem schował się kapelusz Too Faced. <laughs> Jest piękny po prostu. Ja go zobaczyłam, mówię, super. Szkoda, że nie przyszedł mi przed moim wyjazdem wakacyjnym, ale przyda mi się jeszcze na lato, gdzieś na balkon, na wyjście nad Wisłę. Jest po prostu boski. Także piękna przesyłka, jak zwykle Too Faced nie zawodzi z tymi swoimi przesyłkami. Piękne.